Kolejny gość jest już z nami, profesor Jan Malicki, Ośrodek Studiów Wschodnich. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Ośrodek Studiów Wschodnich przygotowuje właściwie codziennie takie raporty związane z sytuacją na Ukrainie, z przebiegiem tej agresji rosyjskiej na Ukrainę, ale także z tym, co dzieje się wewnątrz państwa ukraińskiego, z działaniami władz. Jak wygląda ta sytuacja na chwilę obecną? Wkrótce będziemy mieli już pięćdziesiąt dni, równo pięćdziesiąt dni trwającej inwazji. Czy przed nami jakieś przesilenie, czy też wojna przechodzi w stan takiej permanentnej wojny okopowej, jak to wyglądało w latach czternaście osiemnaście na wschodzie, nie, przepraszam, na zachodzie podczas pierwszej wojny światowej?
Tak, wtedy słynna, słynna, słynna powieść Na Zachodzie bez zmian, prawda?
Tak.
Ale najpierw malutkie, malutkie wyjaśnienie. Nie, nie, nie jestem, nie jestem szefem słynnego Ośrodka Studiów Wschodnich.
Przepraszam, Studium Europy Wschodniej. Tak, tak, tak.
Absolwent, znakomity absolwent Studium Europy Wschodniej, czyli pan doktor Adam Eberhardt jest, jest szefem O S W, a założycielem jego mój przyjaciel wielki, nieżyjący już Marek Karp, którego, którego przecież mnóstwo naszych widzów e, pamięta i, i dużo na pewno znało. Ja kieruję studium, Studium Europy Wschodniej jednostką uniwersytecką. I teraz tak, ale to broń Boże nie wymówka, panie redaktorze, bo to, bo to zaszczytna, zaszczytna sprawa O S W. Yy, Odpowiadając na pytanie, odpowiadając na pytanie, myślę, że to nie, nie pójdzie w kierunku takiego frontu stabilnego jak w pierwszej wojnie światowej. Raczej ja bym się wierzył wywiadowi amerykańskiemu i wierzył tym wszystkim ocenom, które mówią, że, że strona, że agresor e, postanowił zlikwidować swoje błędy, które podjął na początku, na początku inwazji w postaci rozproszenia frontu i próby z wiarą, że się uda przeprowadzić blitzkrieg, i pójdą w kierunku, pójdą w kierunku uderzenia w jednym miejscu, czyli rzeczywiście chyba szykuje się ta wielka bitwa, bitwa o Donbas, której celem, celem ma być zdobycie takiego na tyle dużego fragmentu Donbasu, aby, aby zapewnić sobie połączenie, połączenie z Krymem. Czy to oznacza zdobycie całego obwodu donieckiego i całego obwodu ługańskiego, to się, to się okaże, bo plany agresora były bardzo wielkie, a tymczasem armia, której, której nie docenili, zdołała Kijów obronić. I teraz zobaczymy, jak, jak, jak będzie wyglądał przebieg tej, tej
Spotkałem się z takimi ocenami, że tak naprawdę ten program minimum, o którym tutaj przed chwilą pan profesor powiedział, program, który jest zresztą przedstawiany przez wielu komentatorów, czyli zajęcie albo części, albo obu obwodów ługańskiego i donieckiego, plus ten korytarz na południu Mariupol yy, łączący z Krymem, yy, że ten program minimum, który można by przedstawić w ten, tą mityczną datę dziewiątego maja jako element zwycięstwa, że on tak naprawdę nie jest zwycięstwem politycznym Rosji, że byłaby to porażka, że tak naprawdę jedynym autentycznym zwycięstwem byłoby podbicie całej Ukrainy. I że ten szczątkowy sukces yy, trzeba by traktować tylko jako pierwszy krok, że Rosja prędzej czy później będzie dążyła jednak do zajęcia Kijowa, jednak do podbicia Ukrainy, bo samo zajęcie nawet w pełni tych obwodów ługańskiego, donieckiego, przebicie tego korytarza w sumie Rosji niewiele daje. Politycznie dalej ma yy, Ukrainę, którą zaatakowała, której ludność pokazała, że absolutnie nie chce do ruskiego miru. I ten podstawowy problem, zlikwidować niepodległe państwo ukraińskie, jest nierozwiązany z punktu widzenia Rosjan.
Pełna zgoda. Jeśli my mówimy o tym dziewiątego maja, czy ja mówię o tym zdobyciu Donbasu, przebiciu się do, do Krymu, to, to jest ewidentna, ewidentna sytuacja, że Rosja na tym etapie wojnę albo nie wygrała, albo w ogóle przegrała. Chodzi tylko o to, że zdobycie tego fragmentu Donbasu i ostateczne zniszczenie Mariupola, Mariu, zrobienie tej linii Mariupol, Melitopol, Berdiańsk, Krym, to da jakikolwiek pretekst agresorowi, w tym wypadku Putinowi, żeby udawać, <clears throat> przepraszam, żeby udawać, że taki był cel, cel wojny.
bo nic więcej nie udało się osiągnąć. Oczywiście, że to będzie udawane. Zatem ja tu się zgadzam w tym sensie, że jeśli, że jeśli ta, ta, ta wojna zostałaby przez Ukrainę przegrana albo tylko, albo tylko zamrożona, to oczywiście pełna zgoda. Ukrainę czeka naj, e, naj, e, atak w pierwszym możliwym dla Rosji momencie. Wtedy, kiedy Rosja będzie mogła w sensie, w sensie wyposażenia e, i w sensie operacyjnym na nowo przygotować swoją armię, która okazała się bardzo, nie, bardzo nieudolna. Chyba że, chyba że, panie redaktorze, chyba że, że dojdzie do sojuszu naprawdę, naprawdę stałego i, i twardego sojuszu państw demokratycznych przeciwko, przeciwko agresorowi, przeciwko Putinowi, tak jak, tak jak powstał sojusz państw demokratycznych przeciwko Hitlerowi w czasie drugiej wojny światowej. Zdaje się, że Ameryka, zdaje się, że Ameryka zrozumiała e, już, że to, że to nie wystarczy e, wspo, wspomóc Ukrainę, że problem jest znacznie większy, że problem jest w agresy-, problem jest w agresywnej Rosji i problem jest e, w dyktatorze, który chce przywrócić strefy wpływów. Jeśli tak jest, to, to, to jest nadzieja, że nie będą się działy takie rzeczy jak wahania, wahania Niemiec, jak wizyty, wizyty kanclerza Austrii w Moskwie, co, co z mojego punktu widzenia jest złamaniem, jest złamaniem jednoznaczności Zachodu.
A no właśnie, przed chwilą...
Nic nie dało, nic nie dało, a, a nic nie dało, a pokazało Putinowi, że Zachód da się, da się rozbijać. I że
A my tak do końca nie wiemy, czy nic nie dało, bo nie wiemy do końca, z czym przyjechał i z czym wyjechał pan z, z Austrii, więc to też jest wszystko trochę okryte mgłą takiej dyplomatycznej tajemnicy.
no tak.
Natomiast przed chwilą rozmawiałem z panem profesorem Musiałem na temat no, swoistego bankructwa polityki niemieckiej wobec Rosji w, w ciągu ostatnich dwudziestu pięciu lat prowadzonej. I no, pan profesor Musiał zgodził się, że istnieje w Niemczech pewna, pewne środowisko bardzo wpływowych ludzi, wśród polityków, ale przede wszystkim w kręgach biznesowych, które chciałyby jak najszybszego zakończenia tej wojny i to zakończenia po myśli Rosji, żeby jak najszybciej wrócić do interesów z Rosją, bo te interesy przynosiły im, im konkretnie krociowe zyski. Choć jeśli spojrzy się na gołe cyfry, to rynek polski jest dla Niemiec, powinien być bardziej atrakcyjny niż rynek rosyjski. Wielki rynek rosyjski nie jest w stanie wchłonąć takiej ilości towarów, usług z Niemiec, jak wchłania rynek polski. Więc z czego wynika ta, ta dziwna miłość pewnych kręgów niemieckich do, do Rosji?
Wynika, no, wielokrotnie też ja się nad tym zastanawiałem, wynika z dwóch rzeczy. Wynika z dwóch rzeczy. Po pierwsze jest w Niemczech od czasów Bismarcka e, mit e, nieogarnionych przestrzeni wschodu i nie, e, nieogarnionych możliwości wielki, robienia wielkich biznesów w Rosji. To trwa od Bismarcka mniej więcej. Do tego stopnia, do tego stopnia, że w Niemczech jest przysłowie, że jeśli interesy idą dobrze, już niezależnie czy w Rosji, czy nie, czy nie w Rosji, to jest przysłowie rubel, rubel się kręci. To jest jedna sprawa. To jest mitologia oczywiście, bo te interesy bardzo różnie szły i przecież bolszewicy zabrali wszystko i tak dalej, i tak dalej. Za Związku Sowieckiego wiadomo jak, były wielkie nadzieje w latach dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych. Także nie, nie, nie rozwinął się ten przemysł niemiecki, interesy aż tak bardzo. Ale, ale przemysł niemiecki zawsze obszar rosyjski, ten wielki, wielkie przestrzenie traktuje jako obszar inwestycyjny. I to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz to jest taka, która wpływa, wpływa do tej pory na, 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 na wszystko łącznie z polityką niemiecką. Mianowicie, mianowicie pewien element ekspiacji za zbrodnie, które, które Niemcy popełnili w Rosji. Z, niezna, z nieznanych względów o ekspiacji wobec Polaków. Ta ekspiacja wobec Polaków nie jest aż tak wielka, żeby godzić się na straty w interesach, ale wobec, wobec Rosji taka jest. I te, te dwa elementy zawsze decydują. Przemysł niemiecki ma ogromny wpływ na politykę niemiecką. Do niedawna, do niedawna raz na, raz na miesiąc było specjalne posiedzenie kanclerza federalnego. Nie wiem, czy to zostało utrzymane przez nowego. Specjalne posiedzenie kanclerza federalnego z, najwię- z największymi, z szefami największych firm niemieckich, gdzie omawiano nie tylko gospodarkę, ale również i politykę zagraniczną.
E, więc ich wpływ był, ogro- był ogromny. Jeśli zaś idzie o Niemcy generalnie i politykę wschodnią i politykę wobec Rosji, no to niezależnie od wszystkiego, proszę Państwa, ta, trzeba powiedzieć, że ta wojna zrobiła niesamowite rzeczy. W, w Polsce no to trudno szukać jakiejś zmiany, bo, bo my jakoś jesteśmy wyczuleni na sprawy wschodnie, ale w, nie, w Niemczech, które w sensie społeczeństwa i w sensie państwa były prorosyjskie, no to, to, to społeczeństwo już nie jest en bloc prorosyjskie. Zbrodnie, zbrodnie rosyjskie na Ukrainie spowodowały, że to się wszystko zachwiało. Steinmeier, który publicznie przeprasza za to, co robił i słusznie przeprasza, to jest niesamowity, niesamowity szok. Zarówno dla obserwatorów niemieckich, jak i, jak i oczywiście dla nas.
Ale ja się wciąż obawiam, czy te szczere zapewne przykłady oburzenia zwykłych Niemców, te demonstracje antyrosyjskie, nazwijmy demonstracje solidarności z Ukrainą, nie należy zapominać, że są w Niemczech też demonstracje prorosyjskie cały czas i to niemałe. Czy to do, nie dotyczy właśnie ulicy zwykłych, tak zwanych porządnych Niemców, a jednak politycy, a szczególnie biznesmeni mówią, no cóż, wylejmy kilka krokodylich łez nad Ukraińcami, ale te wielkie przestrzenie, tak? Cały czas ten mit, czy to jednak nie przeważy w jakiejś długofalowej perspektywie?
Media, jeśli idzie o polityków, to, to absolutnie bym nie wierzył i tu jest pełna zgoda. Mhm. Natomiast zmieniła, zmieniło się czasami nawet gruntownie stanowisko mediów niemieckich. Media, media w Niemczech są bardzo wpływowe, bardziej wpływowe niż w, w Polsce. To ja bym porównał do mediów amerykańskich. Bardzo wpływowe. To jest jeden obszar. Drugi obszar to są, to są komentatorzy polityczni. Tam również doszło do...
Tak, rzeczywiście ta zmiana jest dostrzegalna w obszarze medialnym.
I to będzie wpływać.
Tego nie było. To jest y, zawsze, gdy się, gdy kończymy rozmowę, słyszymy ze strony pana profesora pozdrowienia dla walczących na Ukrainie.
Tak. Tak.
No i tym razem nie będzie inaczej.
Bardzo serdecznie dziękuję za tę pamięć. Ja mam dziesiątki przyjaciół, setki kontaktów na Ukrainie, koresponduję w imieniu rektora z rektorami uniwersytetów ukraińskich. Mam ty- tytuły honorowe w Ostrogu, w Iwano-Frankiwsku. I, no i, i rzecz w tym wypadku najważniejsza, jestem profesorem honorowym Akade- słynnej Akademii Kijowsko-Mohylańskiej. Ja już mówiłem, że do tej pory to Był, był zaszczyt wielki, teraz czuję wielkie, wielkie, wielki obowiązek pamiętania o nich wszystkich.
I tu, panie profesorze, musimy kończyć nasz program. Dziękujemy za wypowiedzi dla naszej telewizji. Jan Malicki był moim i państwa gościem. Kłaniam się nisko.
Dziękuję serdecznie.
A u nas niebawem kolejne rozmowy. O godzinie trzynastej serwis informacyjny poprowadzi Piotr Kieraga.